Witajcie, dzisiaj chciałabym pokazać y, zestaw LEGO Star Wars osiem zero osiem pięć. Zacznijmy najpierw od instrukcji. Tutaj mamy etapy budowania y, ścigacza. O, proszę bardzo. O. Tutaj mam całość. Tutaj mamy jakie są figurki. Tutaj jakie ma funkcje, że można schodzić y, broń Anakina i schować. Tu jest pokazane w bitwie i tu się pokazuje, że klapa siedzi. To jest wszystko do instrukcji. Zacznijmy teraz do minifigurek. Pierwszą minifigurą jest y, Disen. Pierwszą minifigurą jest Disen. Jest, no, fajny. Ma takie, ma włócznie. Ma taką fajny, taką głowę ma fajną. Ma tu takie fajne kolce. Zbroję ma. Ogólnie jest fajny. Zacznijmy teraz, teraz drugą minifigurką jest Anakin Skywalker z mieczem niebieskim świetnym. Jest mm, też fajny. Ma białe rączki. Ma y, kaptur. Taki. Ma dwie główki. Y, pierwszą jego główką jest taka główka zimowa, a drugą główką jest zwykła. O. Mi najbardziej się podoba ta pierwsza, zimowa. Mi się bardziej podoba. Oj. Przejdźmy teraz do zestawu. Zestaw jest średniej wielkości i jest fajny. Tutaj, o, może sadzić Anakina. Zademonstruję. O. Tutaj. I zamykamy. I on sobie tutaj niby steruje i siedzi. Jedzie. Tutaj, o, to usuniemy. Jest skrzynka. O, skrzynka. I znajduje się w niej lornetka. Lornetka. O. To się zamyka.
Się tutaj wsadza. Tu się wsadza. O. I się tutaj chowa. Jest schowany. Zestaw ma dwa silniczki. Tutaj. O. To jest prawy, a tu jest lewy silnik. Zestaw ma y, trzy nóżki takie. O, tu są dwie, tu jest jedna. Ogólnie zestaw jest bardzo fajny. Mi się podoba. Koment- komentujcie, do usłyszenia.